Dzień dobry Państwu. Nazywam się Bartosz Panek i mam zaszczyt być prezesem firmy ELZAB S.A. Dzisiaj przygotowaliśmy wspólnie z kolegami w Elzabie prezentację dotyczącą nowej linii biznesowej, nowej linii produktowej w ofercie Elzabu, mianowicie ładowarek do samochodów elektrycznych. Natomiast zanim przejdziemy do właściwej części prezentacji, zanim ja przejdę, widziałem dzisiaj na dole na parkingu co najmniej dwa samochody napędzane silnikiem elektrycznym. Jeden to był chyba Hyundai, drugi Skoda. Chciałem zadać pytanie, czy ktoś jeszcze dzisiaj przyjechał samochodem elektrycznym na to spotkanie, a może ktoś z Państwa planuje w najbliższym czasie inwestycje w tego typu pojazd. Czy jesteście Państwo w stanie podnieść rękę, jeżeli tak jest? Widzę, że <clears throat> nie mamy dużej frekwencji, nie jestem bardzo zaskoczony tym. Polska, jak zobaczymy na kolejnych slajdach, jest na początku tej drogi, na początku rozwoju elektromobilności. Niemniej jest to ścieżka, na którą wkraczamy i będziemy gonić kraje, które już nam w jakiś sposób uciekają, ale myślę, że dostarczają ciekawych doświadczeń. Kiedy, proszę Państwa, rok temu obejmowałem stery firmy ELZAB, nie spodziewałem się, że rok później będę reprezentował ELZAB jako strategicznego partnera Kongresu Zielonej Energii. ELZAB to przede wszystkim producent urządzeń fiskalnych i urządzeń wyposażenia sieci handlu detalicznego. ELZAB oczywiście może być przez Państwa też kojarzony na przykład z produkcji komputerów w latach 80. Produkujemy wiele różnych innych rozwiązań, sprzętów, produktów, natomiast ładowarki do samochodów elektrycznych to nie było coś, co leżało w domenie Elzabu, tym się nie zajmowaliśmy. Więc kiedy przyjechałem we wrześniu 2020 roku na parking Elzabu pod biurowiec, dostrzegłem samochód elektryczny, który był podpięty do ładowarki. A na tej ładowarce widniały barwy Elzabu, nasze logo. Więc w pierwszych tygodniach spotkań z różnymi zespołami w firmie, między innymi na spotkaniu z działem badań i rozwoju, zadałem pytanie, czy to urządzenie, które stoi przed naszą firmą, to jest urządzenie wyprodukowane w Elzabie, czy my w jakiś sposób komercjalizujemy tę umiejętność, know-how, doświadczenie. Okazało się, że to nie jest nasze urządzenie. Okazało się, że to jest urządzenie zakupione gdzieś tam na Dalekim Wschodzie i tylko obrędowane naszymi barwami. Niemniej było działające, było zainstalowane. Klienci, którzy do nas przyjeżdżają, czy też niektórzy pracownicy, podładowywali się w miarę możliwości. A teraz zadałem pytanie tym członkom zespołu badań i rozwoju oraz w dziale technologicznym, czy skoro mamy pewien szereg kompetencji w firmie z zakresu informatyki, z zakresu elektroniki, z zakresu mechaniki, czy możemy tego typu produkt samodzielnie zaprojektować i skonstruować, a następnie wdrożyć do produkcji i do oferty. Pytanie było moje, spotkało się z takim pozytywnym odbiorem i nawet okazało się, że możemy. Ale nawet nie tylko tego typu urządzenie. Okazuje się, że cały szereg urządzeń jesteśmy w tym obszarze w stanie produkować. No i proszę sobie wyobrazić, że tak jak w zeszłym roku we wrześniu na tym parkingu stała ta dalekowschodnia ładowarka, tak wczoraj wyruszając tutaj w kierunku Krakowa na spotkanie w ramach Green Energy Congress, <clears throat> też na parkingu stał samochód elektryczny. Też się ładował. Tym, że ładował się już z ładowarki elzabowskiej. Chciałem Państwu przedstawić pierwszy produkt firmy ELZAB z zakresu ładowarek do samochodów elektrycznych. Jest to Car Charger City, słupek, który już funkcjonuje. Nie tylko przed Elzabem, możemy już w kilku miejscach w Polsce tego typu instalacje znaleźć i korzystać. Dość powiedzieć, że na przykład naszym klientem już po wdrożeniu łącznie z odbiorem technicznym jest Ministerstwo Sprawiedliwości pod główną siedzibą w Warszawie. <clears throat> Chciałem podziękować wszystkim pracownikom Elzabu, którzy przez te 12 miesięcy, pracownikom i przyjaciołom spoza Elzabu, którzy przez te 12 miesięcy wierzyli w ten projekt, włożyli swoją pracę, wysiłek, bo to jest finał tych 12 miesięcy. Elektroinkarnacja to takie ciekawe słowo, zbitek słów, pomysłodawcą jest marketing, mam nadzieję, że się przyjmie. Natomiast chodzi o to, że są to nowe narodziny Elzabu, ale osadzone w środowisku, które jest nam znane. Stosując technologię, know-how, doświadczenie, które towarzyszy nam przez 50 kilka lat już funkcjonowania, możemy inwestować w nowy biznes, możemy się rozwijać w nowych obszarach produktowych.
Korzystamy z tego, co umiemy robić. Przez 50 lat jesteśmy ostatnim tak naprawdę polskim producentem elektroniki przemysłowej, na skalę również przemysłową. I elektromobilność, rozwój kierunku elektromobilności pozwoli nam na to, żebyśmy kolejne 50 lat święcili sukcesy. Dzisiaj, inicjując markę, nowy brand ELZAB EcoPower, no, chciałbym podkreślić, że ELZAB wchodzi, czy inwestuje i wchodzi w obszary biznesowe, które są zgodne z nurtem idei No Smog. No, proszę Państwa, dlaczego elektromobilność? Zanim przejdziemy do oferty, chciałbym powiedzieć dlaczego. Bo nie tylko kaprys prezesa i moja wizyta na parkingu i coś zobaczyłem, spodobało mi się, to wdrażamy, nie podoba mi się, nie wdrażamy. No, przede wszystkim jesteśmy przedsiębiorstwem komercyjnym. My chcemy zarabiać pieniądze, po to jesteśmy, mamy akcjonariuszy, mamy wypłacać dywidendę, mamy realizować zyski. No ale obserwujemy, co się dzieje na świecie, obserwujemy, co się dzieje w Polsce. Widzimy, że elektromobilność to jest ścieżka, na którą w zasadzie kraje wkraczają. Globalna gospodarka, można powiedzieć, wkracza na ścieżkę elektromobilności. I z tej ścieżki chyba trudno mi sobie wyobrazić, że można zejść. Ale z drugiej strony no istotne dla mnie, dla nas są idee czystego powietrza, idee czystego środowiska, dobrostanu, w którym funkcjonujemy, dłuższego życia w zdrowiu i w dobrej kondycji. Wierzymy w to, że dzisiaj zaczynając z tymi małymi krokami te działania i przy wsparciu lokalnych samorządów i jednostek badawczo-naukowych, jesteśmy w stanie małymi krokami dawać podwaliny pod zmiany, które będziemy obserwować za jakiś czas w skali makro. Ja lubię takie powiedzenie, ono być może jest ograne, ale że każda, nawet najdłuższa podróż zaczyna się od pierwszego kroku. I musimy postawić tą pierwszą ładowarkę, postawiliśmy ją pod siedzibą ELZAB-u, drugą w Ministerstwie Sprawiedliwości i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wierzę w to, że możemy żyć w kraju z czystym powietrzem. Idea No Smog w praktyce na poziomie regionalnym. Dlaczego to wszystko jest takie ważne? Bo prowadzi według mnie do sytuacji takiej, w której wszyscy są zwycięzcami, wszyscy interesariusze. Po pierwsze, czyste środowisko, czyste powietrze, to o czym przed chwilą mówiłem. Ale też biznes, bo to jest inwestycja w polski przemysł, to jest inwestycja, współpraca mamy tutaj przedstawicieli Politechniki Śląskiej między innymi, z którą to Politechniką również pracujemy w zakresie rozwoju tych produktów. To jest inwestycja we współpracę w mariaż między nauką a przemysłem. To jest inwestycja w tworzenie miejsc pracy.
Truizmem jest oczywiście przypominanie o tym, co się wydarzyło w pandemii, o przerwanych łańcuchach dostaw, których skutkami borykamy się codziennie w Elzabie czy w przemyśle automotive. Myślę, że to jest przyczynek do tego, żeby poważniej jeszcze rozmawiać o powrocie produkcji przemysłowej do Europy. W Zabrzu mamy capacity, przepraszam za ten makaronizm, mamy zdolności produkcyjne, mamy kadrę inżynierską, mamy możliwości rozwijania się z korzyścią dla wszystkich. Zanim przejdziemy do oferty jeszcze, tego co w zakresie mamy, czy w zakresie oferty Elzabu, to jeszcze chciałbym parę słów o kondycji naszego powietrza i kondycji środowiska, w którym funkcjonujemy na co dzień. Na wykresie mamy, czy na slajdzie mamy taki wykres słupkowy, poziomy, gdzie mamy barwy czarne i czerwone. Czerwone to jest informacja o tej części pojazdów, które są napędzane silnikami benzynowymi, czarne to są silniki diesla. W 2019 roku na zlecenie Najwyższej Izby Kontroli zostało przeprowadzone badanie w Krakowie na próbce 104 tysięcy pojazdów. No i okazało się, to jest jeden element, jeden wynik tych badań, czyli że 40% samochodów osobowych to jest diesel, reszta to jest benzyna. Przy dostawczych no, ta proporcja jest jeszcze bardziej na niekorzyść benzyny, niecałe 14% silników benzynowych. No i dalej, no to jak się możemy spodziewać, to jest głównie, głównie diesel. Jak Państwo pewnie możecie przypuszczać, te dieslowskie silniki to nie są te dieslowskie silniki spełniające ostatnie, najnowsze normy wyśrubowane Euro 6, Euro 7 i tak dalej, i tak dalej. No, mówimy tu o autokarach, mówimy o ciężarówkach, mówimy o busach, mówimy o pojazdach dostawczych. To są silniki diesla, które zazwyczaj odpowiadają za znakomitą albo za dużą część tak zwanej niskiej emisji w aglomeracjach, w miastach, w których żyjemy. Z raportu Europejskiej Agencji Środowiskowej wynika, że w Polsce mamy 40 tysięcy przedwczesnych zgonów z powodu skażonego środowiska, z powodu nieczystego środowiska. I teraz to jest 10 razy więcej niż ludzi, którzy giną w wypadkach samochodowych. Czyli jesteśmy narażeni codziennie, tu Kraków bardzo dobrze, myślę, rozumie ten problem, ale to samo się dzieje w Warszawie, to samo się dzieje w aglomeracji śląskiej, że codziennie jesteśmy narażeni na tak zwaną niską emisję. Z tych badań, które zlecił NIK, no okazuje się, że z tych 104 tysięcy próbek to ponad połowa samochodów emituje powyżej normy szkodliwe substancje do środowiska. Znaczy są po prostu niesprawne, albo są to stare samochody w starej technologii i nigdy nie były projektowane po to, żeby spełniać aktualne normy zgodnie z najnowszymi osiągnięciami naukowymi i również medycznymi. <clears throat> Nie byłem zdziwiony, że nie było wiele rąk przy moich pytaniach. W Polsce mamy 30 tysięcy samochodów elektrycznych, niespełna. Połowa to hybrydy, druga połowa to elektryczne. W tym oczywiście mieszczą się hybrydy jeszcze, które są doładowywane prądem. Nie jesteśmy dzisiaj, powiedzmy, awangardą, jeśli chodzi o kraje, które inwestują środki, czy też gdzie mieszkańcy jakoś bardzo inwestują w samochody o napędach alternatywnych, chociaż to się oczywiście zmienia. Dla przykładu w Niemczech takich samochodów jest dzisiaj około 400 tysięcy, a chciałem Państwu powiedzieć, że na przykład Holandia planuje do 2026 roku w ogóle wyeliminować samochody z napędami spalinowymi. Po lewej stronie wykres, ile ładowarek zostało zainstalowanych w Holandii już, to 66 tysięcy. Jeżeli to zderzymy z informacją, ile jest w Polsce, to mamy 40-krotną dziurę w stosunku do Holendrów. 60 kilka tysięcy punktów ładowania, czy stacji do ładowania samochodów elektrycznych w Holandii. Dzienny przyrost liczby stacji ładowania w Europie to 411. U nas niecała jedna sztuka dziennie. Jeżeli przyjąć, że Niemcy by dzisiaj przestali inwestować w rozwój sieci do ładowarek, a my byśmy utrzymali swoje tempo, to już za 130 lat, <clears throat> czyli nie moje wnuki i nie moje prawnuki, ale praprawnuki będą miały szansę, prawda, zahaczyć sieć do ładowania samochodów elektrycznych. <clears throat> To jest kolejna bardzo ciekawa mapa, bo może jak powiemy sobie, że mamy 1600, w połowie sierpnia było 1600 chyba 30 punktów czy ładowarek, stacji do ładowania samochodów elektrycznych w Polsce. Ale jeżeli spojrzymy na tą mapę, to mamy jeszcze ciekawszą informację, bo okazuje się, że w połowie powiatów w ogóle nie ma szans, żebyśmy naładowali samochód elektryczny. Znaczy możemy to zrobić z gniazdka domowego oczywiście, natomiast nie mamy żadnego miejsca, gdzie publicznego, w którym publicznie można ten samochód naładować. Druga informacja, którą widać na tej mapie, no to pokazuje, że w zasadzie mówimy o pewnej koncentracji tego typu rozwiązań w głównych ośrodkach miejskich. To jest ten pas, powiedzmy, od Dolnego przez Górny Śląsk aż do aglomeracji krakowskiej, oczywiście Warszawa, no i Trójmiasto. Ale jeżeli na przykład spojrzymy na Warmię i Mazury i stolicę Warmii, Olsztyn, to są 4 ładowarki. No, trudno tutaj mówić o jakiejkolwiek sieci, to raczej możemy mówić dopiero o rozbudowywaniu tej sieci. Wydaje mi się, jestem przekonany, że rozmowa o ładowarkach elektrycznych to również edukacja. Zanim tu przejdę do tego, żeby dookreślić, dla kogo jest nasza propozycja, to też chciałbym zaapelować o to, żebyśmy kładli nacisk na tłumaczenie i zwalczanie mitów, które towarzyszą elektromobilności. Bo takim podstawowym kontrargumentem jest zasięg. No więc okazuje się, że Przeciętnie samochód przejeżdża taki miejski około 50, może 60 km dziennie. To jest zasięg, którym dysponował samochód elektryczny na przełomie XIX i XX wieku. Chciałem Państwu powiedzieć, że na przełomie XIX i XX wieku w Stanach Zjednoczonych 38% samochodów to były samochody o napędzie elektrycznym. Dopiero rewolucja, odkrycie złóż w Teksasie ropy naftowej oraz inwestycja w infrastrukturę drogową spowodowała, że i usprawnienie silników spalinowych spowodowało, no, że te silniki spalinowe trochę wówczas w tamtym czasie wygrały. Gdybyśmy przez te 100 lat inwestowali pieniądze w napędy alternatywne i poszukiwali sposobów magazynowania energii, to pytanie jest, gdzie byśmy byli dzisiaj z napędami elektrycznymi. Ale mamy ten dług technologiczny do przykrycia. W każdym razie, jeżeli potrzebujemy 50 km dziennie, to nie chodzi o to, żeby baterię, która nam zapewnia 200-kilometrowy zasięg, mieć cały czas naładowaną od 0 do 100, bo ja zawsze będę przejeżdżał 200. Raczej chodzi o to, żeby dysponować odpowiednią gęstością ładowarek w środowisku miejskim. Takie, ja bym powiedział, że chodzi o ładowanie samochodu przy okazji, od ręki. Jeżeli jadę na zabieg stomatologiczny i parkuję w klinice samochód, mam gdzieś zaplanowaną godzinę pobytu, przez godzinę mogę podładować samochód. Jeżeli zaplanowałem zakupy w galerii handlowej i jadę do galerii handlowej, parkuję samochód, ładuję ten samochód. Jeżeli jadę do pracy albo przesiadam się w centrum przesiadkowym, zostawiam samochód, ładuję przez cały dzień, tak kiedy wracam do domu, to mam samochód naładowany w pełni. Przy okazji gęstość, dostępność tej infrastruktury spowoduje, że z kolei społeczeństwo czy ludzie będą inwestowali w samochody elektryczne. My dzisiaj mamy w ELZABie już kilka aut we flocie takich pluginów hybrydowych i mamy miejsca do ładowania też w firmie, w związku z czym też to aktywnie nie tylko produkujemy, ale tą ideę wspieramy. <clears throat> Kluczem do tego sukcesu jest gęstość. Gęstość, gęstość, gęstość i edukacja. Obalajmy mity, bo nie w tym rzecz. Znaczy, żebyśmy żyli w czystym powietrzu, w czystym środowisku, nie potrzebujemy spalin w mieście. Kiedy podeszliśmy do projektowania linii produktowej, tej pierwszej linii produktowej, ona dotyczy oczywiście ładowarek prądu zmiennego, czyli znowu ktoś powie, a bo to szybko nie ładuje, bo to wolno i tak dalej. Znowu odwołuję się do tego, że to mamy dodatkowe doładowania mieć. Przy okazji, często, a nie, to nie są rozwiązania autostradowe, które oczywiście też będą istotne i w tym kierunku też wkrótce przedstawimy propozycje, natomiast jest to trochę inne zagadnienie. Natomiast urządzenia, które w ciągu tych 12 miesięcy, mianowicie 3 urządzenia, które przygotowaliśmy, to są urządzenia, które wydaje nam się w stopniu podstawowym realizują potrzeby różnego rodzaju odbiorców, zaczynając od odbiorców domowych, przez komercyjnych w różnym modelu wykorzystania.
Możemy sobie wyobrazić zastosowanie tych urządzeń w dowolnym w zasadzie miejscu. Teatr, kino, miejsca użyteczności publicznej, parkingi publiczne, parkingi prywatne, biura, no, obiekty sportowe. Wszędzie tam, gdzie ktoś będzie stał dłużej niż 15 minut, no to już warto ten samochód podpiąć. No i mamy na dole też jeszcze taką informację, że to mogą być kwestie ostatniej mili. Wany na ulicach polskich miast, lekkie pojazdy dostawcze, to są te samochody, które dostarczają produkty, żeby codziennie organizm miejski mógł porządnie funkcjonować. To jest tak zwana ostatnia mila z obrzeży organizmów miejskich, z centrów czy hubów rozładunkowych, no trafiają wany na polskie drogi, nie tylko polskie, no ale mówimy dzisiaj o Polsce, na drogi i tymi dieslami, które, prawda, no, są jakie są, zanieczyszczają nasze środowisko. Okazuje się z badań McKinsey'a, firmy McKinsey doradczej, że trzeba zapewnić tak naprawdę, i dzisiaj pojemność tych baterii już to zapewnia, van powinien mieć zasięg 130 km w ciągu dnia. No i znowu wracamy do idei, ten van może być po drodze doładowywany, bo jeżeli zatrzymuje się na rozładunek, można go podpiąć do ładowania. Na noc, kiedy wraca do centrum logistycznego, też może przez noc się ładować. W związku z czym znowu to są zasięgi, które są wystarczające. Ja nie chcę tutaj dzisiaj opowiadać o tym, że jesteśmy w stanie zrezygnować kompletnie z paliw kopalnych, z ropy naftowej i tak dalej. Na pewno tak nie będzie i na pewno jeszcze długo będziemy korzystali z silników diesla czy z silników benzynowych o różnym przeznaczeniu, czy to będą maszyny budowlane, czy jakieś inne historie, ale jeżeli chodzi o poruszanie się w miastach, no to jest prąd i to jest elektromobilność. Ta kompleksowa propozycja, tak jak wspomniałem, dotyczy trzech urządzeń dzisiaj. To są urządzenia do zastosowania w domu, czyli dla mnie, dla Państwa, w nocy w garażu. To jest urządzenie drugie Car Charger Wall dla każdego, kto nie dysponuje infrastrukturą podziemną do zasilania urządzenia i Car Charger City, tak naprawdę miejski słupek. Na kolejnych slajdach mamy trochę więcej szczegółów. Okazuje się, że zostali przepytani użytkownicy samochodów elektrycznych oraz potencjalni tacy użytkownicy, którzy zgłaszają chęć w najbliższym czasie zakupu samochodów elektrycznych. Okazuje się, że około 90% z nich powiedziało, że chce ładować na miejscu w domu. Dla nich jest ta propozycja. Pan przede mną kończył swoją wypowiedź o bankach energii. Te banki energii to jest idealna odpowiedź dla tych, którzy mieszkają w swoich domach i mają instalacje fotowoltaiczne. Znaczy w ciągu dnia jesteśmy w pracy, Tego samochodu nie naładujemy, ale mamy wtedy największą sprawność paneli fotowoltaicznych, bo słońce operuje wtedy, kiedy nas nie ma. Co zrobić z tym prądem? No, ten prąd albo nam ucieknie, albo możemy go zmagazynować i wykorzystać później. Idealnym rozwiązaniem będzie samochód elektryczny, który możemy przez noc naładować przynajmniej częściowo z tego banku energii. Dodatkowo nocna taryfa, w związku z czym ładowanie samochodu w nocy to jest właściwy moment. To jest rozwiązanie, które jest uniwersalne z punktu widzenia parkingów wszelkiego rodzaju, firmowych, osiedlowych, no tam, gdzie nie mamy infrastruktury podziemnej do podłączenia urządzeń. Tam wyposażone jest rozwiązanie w sterowniki, odpowiednią elektronikę, można tym zarządzać. No, powiedziałbym, że to jest bardzo, bardzo, mimo że nie wygląda, ale to jest naprawdę bardzo zaawansowane urządzenie. Nie mamy się czego wstydzić. Myślę, że nawet jest lepsze niż dostępne w Polsce zachodnioeuropejskie rozwiązania, bo podeszliśmy do zagadnienia bardzo poważnie. No i Car Charger City to jest rozwiązanie, które zbliżone jest kształtem do słupka parkingowego. Jest to pierwsze urządzenie, które zeszło, powiedzmy, z taśmy w Elzabie. Będziemy też je rozwijać, bo możemy sobie wyobrazić, to może być właśnie słupek parkingowy. Dlaczego tego urządzenia nie wyposażyć w funkcje, które dzisiaj znamy z polskich miast, z tego typu kształtów? Chciałem podkreślić, że wszystkie nasze urządzenia są certyfikowane. Mają europejskie certyfikaty albo będą je miały. Dzisiaj jesteśmy w trakcie finalizowania certyfikacji na wandaloodporność, jeśli chodzi o tą ładowarkę Car Charger Wall. Car Charger City jest w pełni certyfikowane. Nie byłoby możliwości zainstalowania tego chociażby we wspomnianym ministerstwie, jeśli byśmy tych certyfikatów zgodności nie mieli. No i naścienna ładowarka to jest tak naprawdę rzutem na taśmę, bo te wszystkie projekty dzieją się nieprzerwanie w Elzabie. Myślę, że do końca października powinniśmy mieć certyfikację i wówczas będzie to urządzenie dostępne w ofercie handlowej. ELZAB, solidny partner, 52 lata na rynku, produkcja komputerów, produkcja szaf sterowniczych dla przemysłu morskiego, maszyn do frankowania, komputer Meritum 1, komputer Meritum 2. Pierwsze urządzenie fiskalne to jest w ogóle produkcja Elzabu w 92 czy 3 roku. Jeszcze nikt się nie spodziewał, że wejdą przepisy. Przepisy pozytywnie ELZAB zaskoczyły, bo byliśmy gotowi wtedy. Ja wtedy byłem małym dzieckiem, ELZAB jest starszy ode mnie, ale Dzięki tamtym wydarzeniom cały czas ten producent, który to jest ostatni producent polskiej elektroniki, który pozostał po zmianach ustrojowych przełomu lat 89-90. Ja apeluję, żebyśmy wspierali polskich producentów i dbali o polskie miejsca pracy. Naprawdę nie mamy się czego wstydzić. Naprawdę nasze rozwiązania są daleko, daleko, daleko lepsze niż to, co jesteśmy w stanie ściągnąć czy z Dalekiego Wschodu, czy czasami kupić na Zachodzie. Jeżeli ktoś oczywiście się wybiera do Zabrza, to ja zapraszam na spotkanie, ale dla tych, którzy jeszcze nie mieli okazji nas odwiedzić, to chciałbym krótką zajawkę puścić.
Jest takie miejsce w sercu polskiego przemysłu, gdzie od wielu lat historia przeplata się z nowoczesnością. Ulica ELZAB 1 w Zabrzu. W tym miejscu łączymy ponad 50-letnią tradycję z najnowszymi trendami świata elektroniki. A jak to się zaczęło? Zakład powstał w 1969 roku. Zasłynął z produkcji pierwszego polskiego komputera osobistego Meritum, a monitory ekranowe z logiem Mera ELZAB pracowały w ośrodkach komputerowych wszystkich krajów środkowej Europy. Obecnie ELZAB to najbardziej rozpoznawalna marka na rynku urządzeń fiskalnych. Sprzedaliśmy ponad 1 milion kas i drukarek fiskalnych, a oferta dla handlu to również wagi elektroniczne, wagoskanery, sprawdzarki cen i szuflady kasowe. Produkujemy również urządzenia o złożonej technologii z zakresu elektroniki, informatyki i mechaniki. Z naszych linii montażowych schodziły przemysłowe drukarki 3D, efekty i sterowniki dla gitarzystów, wzmacniacze lampowe czy szafy sterownicze. Sterylizatory powietrza UVC są naszym wkładem w walkę z pandemią. Wszystkie produkty powstają w oparciu o pomysły i testy działu badań i rozwoju ELZAB oraz autorskie know-how. Jesteśmy audytowanym kontrahentem, a podstawą do uzyskania europejskich certyfikatów są własne laboratoria badawcze, gdzie na bieżąco monitorujemy jakość naszych produktów. Nasze działania są transparentne, a akcje ELZAB notowane na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych.
Firma zatrudnia obecnie ponad 300 osób i wciąż się rozwija, realizując wizję innowacyjnej firmy elektronicznej, wychodzącej naprzeciw wyzwaniom, które stawia przed nami ekologia. Nowa marka ELZAB EcoPower to pierwszy krok w budowaniu oferty dla elektromobilności i rozwiązań wspierających ideę No Smog. Rolę Zielonej Wyspy Śląska traktujemy bardzo poważnie. Panele fotowoltaiczne pokrywają ściany i dach budynku. Na terenie zakładu funkcjonuje również nasza własna pasieka. Na parkingu służbowym samochody elektryczne korzystają z ładowarek naszej produkcji. Konsekwentnie współtworzymy świat nowoczesnej i proekologicznej technologii. A nasza dotychczasowa historia pozwala nam wierzyć, że najlepsze dopiero przed nami. ELZAB. Przyszłość jest tutaj.
Proszę Państwa, nasz wkład w to, żebyśmy lepiej, czyściej żyli, to oczywiście elektromobilność, oczywiście będziemy się rozwijali w tym zakresie. Ładowarki to tylko przygrywka, to tylko początek. Cały szereg usług, rozwiązań informatycznych, które możemy również wydevelopować na Śląsku, w Zabrzu, to też będziemy robić. Natomiast, no, tak jak wspominałem, także małymi krokami można różne rzeczy wspierać i te podróże wielkie zaczynają się od tych pojedynczych kroków. Dlatego na przykład ładowarki do samochodów elektrycznych będziemy pakowali w opakowania tylko z recyklingu. Dlatego uczestniczymy w organizacjach odzysku. Dlatego energię elektryczną do produkcji naszych urządzeń, do zasilania zakładu wykorzystujemy z paneli fotowoltaicznych. To może nie są jakoś niesamowicie spektakularne wydarzenia, ale każdy ten krok powoduje, że jesteśmy bliżej tego celu, który nam przyświeca, żeby było lepiej, czyściej, fajniej, zdrowiej i dłużej. Dziękuję Państwu za dzisiejszy czas. Dziękuję za szansę przedstawienia firmy. Zapraszam do Zabrza, żebyśmy porozmawiali o tym, jak wspólnie możemy rozwijać elektromobilność w Polsce, co możemy wspólnie zrobić. Dziękuję bardzo.